Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie dotyczące czasu teraźniejszego zacznę od pewnego nieodległego wspomnienia. Wspomnienia czasu, który formalnie jeszcze trwa, ale już tak naprawdę został unieważniony. Chodzi o tak zwany czas pandemii. Po raz pierwszy, chociaż pod tym względem nie mam sobie nic do wyrzucenia, nigdy nie musiałem zmieniać zdania, nigdy się nie włączyłem do tego chóru propagatorów i wspierających wszelkiego rodzaju idiotyczne zakazy, które wtedy wprowadzono. Teraz już wiemy, że to wszystko nie miało, te zakazy nie miały większego albo w zasadzie żadnego sensu z perspektywy celu, który został wprowadzony. Mam tutaj tą smutną satysfakcję, że co można sprawdzić, tak wypowiadałem się od samego początku w tym duchu i starałem się zachować dystans do obowiązującej prawdy, którą wtedy głoszono, a to była prawda lockdownu, szalejącego wirusa i wszystkich koniecznych ograniczeń, koniecznych jakoby ograniczeń, które mają powstrzymać, przypomnę, transmisję tego wirusa. Teraz z tej perspektywy już inni odważyli się, chwała im za to, że widzą ten absurd tamtego czasu. Teraz już o tym wolno mówić, bo wtedy każdy, kto mówił inaczej, był odsądzany, tak jak ja też wtedy. Od czci i wiary stosowano wobec tych, którzy nie powtarzali oficjalnego bełkotu, szantażowano nas, że jak będziemy przeciwstawiać się lockdownowi, to będziemy odpowiedzialni za śmierć na ulicach. No, to był okres upadku dziennikarstwa, które nie potrafiło znaleźć swojego miejsca, czyli wysłuchania różnych poglądów. Nie, wtedy ocenzurowano poglądy przeciwne, wyrzucono je z oficjalnego obiegu. Czasami się były wyjątki za tym, którzy mieli odwagę nie podporządkowywać się oficjalnej propagandzie. No, należy oddać honor. Ale to nie to jest najważniejsze. Tę tyrania idiotyzmów. Tyrania oficjalnej prawdy na temat naczelnej choroby. Ale najbardziej istotne jest dostrzeżenie naszej kondycji politycznej, która wtedy się niestety na trwale, jak się to dziś wiemy, ujawniła I trwa. Czym się wtedy klasa polityczna zajmowała? Licytacją. Kto wprowadzi krytyką, żeby nie wprowadzać jakichkolwiek poluzowań, czyli czym gorzej, tym lepiej. I klasa polityczna była dwuzgodna w jednym wzajemnym licytowaniu się w poparciu dla kolejnych absurdalnych zresztą zakazów i wprowadzaniu, i to jest najgroźniejsze, wprowadzaniu kolejnych bezprawnych ograniczeń, nielegalnych. Nagle demokracja przestała istnieć jako pewien tryb sprawowania władzy. Pluralizm przestał istnieć, już żadnego nie ma i żadne prawa obywatelskie, nawet te formalnie zagwarantowane, zwłaszcza w konstytucji, na którą tak się wielu dzisiaj i wtedy powoływało, są świstkiem papieru, bo można było rozporządzeniami wprowadzać, czyli bezprawnie wprowadzać zakazy, bezprawne. No ale co było najważniejsze, żadnego obrońcy praw obywatelskich i wolności wtedy nie było. Nikt się nie ujawnił, nie miał odwagi. W tym amoku lockdownowym gdzieś poległa nasza nie tylko wiara w zdolność racjonalnego zachowania, czyli takiego dystansu koniecznego. Ktoś kiedyś powiedział, że nieszczęściem jednowładców, władzy autorytarnej, czyli niedemokratycznej jest to, że oczywiście ten zawsze władca jest samotny i może on, jeżeli nie ma mądrych, powściągliwych, ani nie umie ich znaleźć i wspierać i chronić doradców, no to wtedy on będzie zawsze opanowany przez różnego rodzaju pochlebców, karierowiczów i wszelką szumowinę, która zawsze ciągnie w takim przypadku do władzy. I właśnie demokracja miała być tego przeciwstawieniem, bo demokracja i wolności obywatelskie, a zwłaszcza wolność słowa, wolność debaty i różnice, chronione różnice poglądów gwarantują wysłuchanie tego wszystkich możliwych zdań, które są istotne i wybór tego rozstrzygnięcia, które jest właściwe, czyli jako droga do mądrości. Okazało się, że ta nasza demokracja jest nic nie warta, zresztą nie tylko u nas. Klasa polityczna się umówiła zgodnie, że należy podeptać wszystkie prawa obywatelskie, wręcz w imię urojonych zagrożeń i zakazów, które jakoby były niezbędne, aby zwalczać ową chorobę nadrzędną. I gdzieś jeszcze wtedy jeszcze nie poległa taka w sensie formalnym wolność słowa. Jeszcze ona oczywiście została stłamszona, wszystkie poglądy niepoprawne zostały wyrzucone na margines. Dziennikarze przestali być dziennikarzami, zaczęli być propagandystami. Ale najważniejsze jest to, że konstytucyjne prawa i wolności nie mają żadnego znaczenia, jeżeli klasa polityczna się zgodzi co do, i bardzo łatwo się godzi co do możliwości wyrzucenia tych praw na śmietnik, ich tak najzwyklejszego podeptania. I to trwało, no przecież trwało prawie 2 lata, a nawet ponad 2 lata. Potem oczywiście konflikt sprzed roku spowodował, że nagle przestało być to ważne w sensie faktycznym, przykryto, to jest taki efekt przykrycia. Przykryto tamten kryzys, tamten problem. No i oczywiście już wtedy już autentyczną niechęć i niewiarę w te wszystkie oficjalne prawdy, które wtedy do nas zgłoszono, zarówno od strony wolnych, tak zwanych mediów, jak i klasy politycznej. No i teraz mamy drugą odsłonę tego samego zjawiska, dlatego to wspomnienie jest wspomnienie o czasie w istocie współczesnym i niedokonanym. Teraz mamy to samo, tak samo klasa polityczna, nie tylko zresztą polskiej, jeśli ktoś lubi takie pocieszenia. Świetnie się dogaduje w ograniczaniu praw obywatelskich i się licytuje, a wtedy jak się licytowała w tym, jakie to kolejne obostrzenia należy wprowadzić, jeżeli ktoś ich nie wprowadzi, to będzie tam winny nadmiarowych zgonów. Teraz ta sama licytacja dotyczy, kto wprowadzi dalej idące ograniczenia praw obywatelskich i wolności w imię nienawiści w stosunku do Rosji. Czyli to tu nie ma żadnej, już nie ma żadnej dyskusji, żadnej możliwości wyrażania poglądów. Szantaż, który dotyczy każdego, kto by chciał mieć inny pogląd niż oficjalna propaganda, zgodnie powtarzana przez wszystkie w istocie, prawie bez wyjątku siły polityczne i całe media. Czy powtarzy ten sam scenariusz? Mam już nowy pretekst wprowadzania bezprawnych zakazów ograniczających wolności obywatelskie.
Znowuż wszystkie te prawne, konstytucyjne gwarancje tych wolności nie mają w ogóle żadnego znaczenia. Wszyscy obrońcy konstytucji i demokracji są zgodni co do tego, że tę demokrację oraz wolności konstytucyjne należy eliminować, bo na przykład ktoś, kto będzie miał inny pogląd niż oficjalna propaganda, będzie się coś tam wpisywać, rezonować i tego rodzaju słowa dzisiaj zastępują słowo jedno, cenzura, nie wolno mieć innego zdania, nie wolno go wyrażać. Oczywiście cenzura rodzi hipokryzję, która jest oszustwo, to nam zakazuje mówić. A jeszcze najlepiej by było, chciałby, chciałby nakazać nam myślenia, bo nie wolno, bo nawet ktoś powiedział, że ktoś będzie inaczej mówił, to zainfekuje naszą jedność, tą pozorną oczywiście, zadekretowaną jedność poglądów, która ponoć w tej dziedzinie jest. No i mamy tę drugą odsłonę, moim zdaniem dużo trwalszą. Dużo trwalszą, bo czas tak zwanej pandemii dał możliwość, pokazał, że tak można, że można bez żadnych zahamowań ograniczać prawa obywatelskie, zamykać, mówiąc obrazowo, ludziom usta, zabraniać im mieć inne poglądy wyrażane niż te, które są nakazane. No jak tak można, jest to całkowicie bezkarne i wszyscy ci, którzy mają, znaczy nie mają do tego żadnej legitymacji, żeby nie było wątpliwości, a nie było żadnych legitymacji prawnych do wprowadzania ówczesnych ograniczeń, tak samo nie ma żadnych legitymacji nawet moralnych, już nie mówiąc o legitymacji demokratycznej, żeby wprowadzać obecne ograniczenia w imię tam mniej lub bardziej urojonych zagrożeń, a nie wolno nawet nie zaprzeczyć, że te zagrożenia są, żeby ktoś nam wytłumaczył, na czym one polegają. Chyba że sami je sprowokujemy, no to może najprościej to ich nie prowokujmy. Bo jeżeli, czy są zagrożenia, które jeżeli nie sprowokujemy, czy te zagrożenia, którymi nam się straszy, pamiętamy, mieliśmy <laughs> kiedyś, była cała filozofia odstraszania. No na razie to odstraszanie niczego nie dało, wręcz odwrotnie, było takim wyzwaniem dla tego, kto go chciano nazwać, że został odstraszony, no to pokazał, że się tego nie boi. Wiem, że popełnił swój historyczny błąd, o czym nieraz miałem okazję mówić, ale to nie ma znaczenia już z tej perspektywy, bo to już nie nasz problem, to nie są nasze błędy.
Operacja specjalna była największym w zasadzie błędem Rosji w ciągu ostatnich kilkudziesięciu, a już na pewno, a może nawet największym błędem Rosji, bo nie mówię o bolszewizmie. Bolszewizm miał swoje, bolszewizm popełniał, można powiedzieć, znaczy jeśli w ogóle to nazwać można było błędami, ale to była część tego istoty rządzenia. Dlatego ta teza o tym, że którą starałem się już ponad rok temu przedstawić, że tak naprawdę ten wątek neosowiecki czy neobolszewicki był w współczesnej Rosji, który teraz zwyciężył, narzucił swój sposób reakcji, swój sposób postrzegania tego bliskiego czy też nieodległego pogranicza. I taki on jest nieracjonalny, to jest ten, co jest najbardziej zastanawiające, że te nieracjonalne, wręcz katastrofalne posunięcia są istotą pewnych zachowań. Zresztą ktoś mówi, no ale tak naprawdę to wszystkie wielkie mocarstwa popełniają w istocie ich działanie, to jest jakimś pasmo jakichś absurdalnych błędów i tylko czasami nie wszystkie się mszczą, prawda? I przez przypadek niektóre nie kończą się katastrofą, bo za dużym jest ten, kto mógłby upaść i przegrać, więc nie może przegrać, nawet jak sam sprowokował to, co jest jego nieszczęściem. I teraz dziś niezależnie od tego, na ile ten historyczny błąd, który zmienia historię tej, historyczny dlatego, że zmienił już historię. Historyczny również w tym znaczeniu dziejowym, czyli będziemy czas liczyć do tej daty i od tej daty. I ten czas w relacjach zarówno polsko-rosyjskich, jak i w historii Rosji będzie on miał kluczowe, istotne znaczenie, ale tylko z perspektywy europejskiej. I to właśnie ta Europa, oczywiście nie cała, nie aż tak, ale przecież bardzo podobne procesy ograniczania bezprawnego praw i wolności obywatelskich związanej z tak zwaną pandemią miały miejsce w starej Europie, a także i w tej nowej Europie. I tak samo te ograniczenia, chociaż tu już nie jest tak samo, to już tu są tylko podobieństwa. Takie same bezprawne ograniczenia wolności, nawet wolności słowa wprowadza się w związku z tym kolejnym precedensem historycznym. No, oczywiście ktoś zada pytanie, czy to było nieuchronne. No, po tym doświadczeniu pandemicznym i I przede wszystkim uświadomienie sobie, że tak można postąpić, że można te wszystkie ograniczenia wprowadzić, nikt nie będzie protestować i ci, którzy do tego nie mają żadnych uprawnień, nagle będą czuli się nie tylko uprawnieni, ale także rozgrzeszeni. Jednak oni to czyni ich nieco odważnymi, dlatego powtarzają, ale pretekst mają jeszcze lepszy niż ten szalejący wirus, który jeszcze, no, <laughs> który cały czas jest, tylko go już unieważniono język, który uzasadniał jego wykorzystanie jako pretekst do wprowadzenia kolejnych ograniczeń. I to prawda, jest po te drugie doświadczenie z ograniczenia lub eliminacji praw naszych jako obywateli, praw do myślenia, praw do słowa, do wysłuchania poglądów przeciwnych, albo przynajmniej sceptycznych. No te nasze drugie doświadczenie ma dopiero nieco ponad rok. Też po roku pandemii, tych lockdownów też nie jeszcze byli, wahaliśmy się. Dopiero po 2 latach przestaliśmy się wahać i widzieliśmy, że jesteśmy manipulowani, zubażani, pozbawia się nas pracy, możliwości wykonywania swoich obowiązków, a nawet zwykłej, najzwyklejszej codzienności, bo nawet już nie mówię o tych lasach, do których tam nonsens kazał komuś ogłosić jakieś absurdy wprowadzenia, ale nawet do kawiarni nie wolno było pójść, bo to zwiększało jakoby jakąś tam transmisję czegoś, co i tak się transmitowało niezależnie od naszej woli i do dzisiaj się jest przedmiotem tej transmisji. 2 lata wtedy wystarczyły, dopiero po 2 latach zaczęliśmy dostrzegać absurd tamtych zakazów. Teraz jeszcze może za wcześnie, żeby dostrzegać absurd tych zakazów i tych ograniczeń i ich bezprawność, która jest oczywista, bo jeżeli ktoś chce, to niech wprowadza stan wojenny, no ale wiadomo, że to właśnie nie może być to wprowadzone. Wtedy nie wprowadzono stanu wyjątkowego, teraz nie wprowadzi się stanu wojennego, bo jakoby te wszystkie ograniczenia służą temu, żeby tego stanu wojennego nie było. No to mamy tą antynomię, która tu ma, może nie wszystko tłumaczę, ale częściowo można i przy jej pomocy coś zrozumieć.
I być może ciągle myślimy o tym, że może kiedyś wyzwolimy się z tego, wyzwolimy się, uciekniemy spod tego dyktatu tych, którzy chcą nam zabronić, a już nam zabronili, myślę, innego wyrażania innych poglądów niż oficjalne, niż narzucone nam, no ale wiadomo, że tą hipokryzja, która tu w tym jest na to reakcją i taka przekora, zła przekora, że jeżeli ty nam czegoś zabraniasz, to ty i nas oszukujesz, że to jest legalne, no to my cię będziemy potrafili oszukać w ten sposób, że będziesz sądził, że słuchamy się tych twoich zakazów, a faktycznie ich nie przestrzegamy. To są te złe procesy, które zachodzą w naszej świadomości. Te złe procesy, a jeszcze wiązane jest to z ogólnym zubożeniem, no tu wiemy, to nie chcę niczego już przypominać, te wszystkie złe prognozy o zubożeniu, regresie, drożyźnie i utracie wartości aktywów. Te wszystkie złe prognozy już się realizują, już nie musimy się straszyć. Nie trzeba się straszyć. To nie jest obawa, to już jest fakt. I zaklinanie rzeczywistości, że to jest, że na to się godzimy. A kto nas zapytał, czy się na to, czy zapytał nas o zdanie, czy tak jak wtedy nie zapytano nas o zdanie, czy co sądzimy na temat ograniczeń w przemieszczaniu się, a tak samo nikt nas nie pytał o zdanie, czy godzimy się na zubożenie i utratę miejsc, utratę dochodów, utratę naszych aktywów, które ich wartości i utratę naszych dobrych perspektyw, które mieliśmy. Mieliśmy, no bo wtedy nie docenialiśmy ich. Nie docenialiśmy ich wartości. Teraz już wiemy, ale oczywiście ja też nie mam prawa tak myśleć, bo dominuje nawet mówić na pewno, myśleć jeszcze jakoś mi nie udaje się zabronić, jeszcze nie narzuciłem sobie autocenzury. Ale przecież my wiemy przecież, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy nastąpi to otrzeźwienie. Może ono już w ogóle następuje, kiedy już policzymy, ile na tym, ile bez nas, jak, ile nas, o ile nas zubożono, nie pytając nas o zdanie i wiedząc, że oczywiście to zubożenie, tak jak wszystkie lockdowny nie miały żadnego sensu z perspektywy medycznej, tak samo wszystkie te zubożenia nie mają żadnego znaczenia z perspektywy wyników tej wojny, co jest kolejnym dowodem na ten świat zmistyfikowany, w którym przyszło nam żyć.
To tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Cieszę się, że miałem okazję, no, można powiedzieć tak, może to nie cieszę się, to jest jakaś taka trochę gorzka, ale jednak mimo wszystko satysfakcja, że w tym świecie pomyłek, w których żyjemy, i to nie jest żadnym zarzutem, że się myślimy życzeniowo, więc dlatego możemy się mylić w swoich pragnieniach, kiedy prognozę w istocie podbudujemy na pragnieniu, ale jednak w tej złej prognozie dotyczącej tej realnej, tej mierzalnej, dotyczącej naszego regresu i zubożenia jest, no, okazało się ona znacznie bardziej realistyczna. Zresztą była od samego początku, no tylko oczywiście nie wolno było jej powtarzać, no bo to się wpisywało, w cudzysłowie, w jakąś tam, w cudzysłowie, w jakąś tam zabronioną narrację. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę, pozdrawiam, do widzenia.